Cześć kochani, witajcie na kolejnym odcinku. Dzisiaj przygotowałam takie zdrapeczki jak krzyżóweczka XXL. Część już tutaj wydrapałam, żeby było po prostu szybciej. I na razie utworzyło nam się tutaj tylko jedno słówko na samym dole, w zielonej, Ewa. Następna zdrapeczka to Mega Pensja, zadyszkę. No i nieszczęsny owocowy 8. Zobaczymy, jak się sprawdzi u nas dzisiaj. Także zaczniemy sobie od tego uparciucha. Sprawdźmy, czy znajdziemy tutaj jakieś ósemki. A mamy tak. Piąteczkę, dziewiątkę, czwórkę, trójkę i dwójkę. Dalej mamy jedynkę, dziewiątkę, dwójkę, siódemka i czy będzie 8? No niestety dali szóstkę, także niestety owocowe 8 po raz kolejny zawiodło. Także weźmy sobie teraz może mega pensję, a krzyżóweczka zostanie na koniec. I patrzymy nasze wygrywające liczby. Mamy tak. 26, 47, 18, 12 i 36. Dobra. W sumie takie całkiem ładne te liczby, bo mamy i nastki, i dwudziestki, i trzydziestki, i czterdziestki, także super, różnorodne mamy te liczby. Pierwsza liczba to 11. Dalej mamy 43, 44, 39 i 29, także niestety. Patrzymy drugi rządek. Mamy dwójkę, 23, 46, no blisko, kurczę, no. Ajajaj, 40 i 28. No dobra, no to lecimy z trzecim rządkiem. Mamy 38, 32, 6, 19, no znowu blisko. I 27, i znowu blisko. <laughs> Ajajaj, kurczę, dobra. Lecimy z ostatnim rządkiem. Trzymajcie mocno kciuki, żeby tutaj coś było. Mamy pierwszy napis Mega Pensja. Mamy jedynkę, 31, 45 i uwaga, co tu będzie? No i 15, no kurczę. I Mega Pensja jest niestety pusta. Dobra, to przechodzimy sobie do ostatniej zdrapeczki. Jest to krzyżóweczka. I mamy zdrapany pierwszy rządek tutaj z literkami, także lecimy z drugim.
W bonusie mamy słowo wtorek. Dobra, lecimy U i J. I patrzymy w fioletowej. U mamy tutaj. Tu mamy U oraz J. I tu jeszcze widzę U. I chyba wszystko. Dobra, przejdźmy sobie do niebieskiej. W bonusie niestety nie mamy. Także patrzymy w niebieski. Tu mamy J oraz U. Tu jest U. No tego U to nawet tak sporo. O, J widzę też. Fajnie. Dobra. Oby coś tu się na coś one przydały, żeby chociaż jedna zdrapeczka dzisiaj wygrała, kurczę. Tu mamy U. Tu mamy U. I jeszcze tutaj na dole mamy U. J chyba nie widzę. Dobra. No to patrzymy. Dwie kolejne literki. Co tu mamy? Mamy G oraz T. Dobra, G, T. No to lecimy z fioletową. T chyba będzie tutaj sporo z tego co widzę, tak kątem oka. G, T. Tu mamy T. A może i nie tak dużo. Dobra, tu mamy G. Tu mamy G. I to chyba wszystko, dobra. W bonusie mamy T. Także jeszcze tylko O, R i K i będzie bonus. Ale do tego przejdziemy później. Zobaczymy, czy w ogóle te literki wpadną. Na razie drapiemy G oraz T. No to szukamy. Tu mamy T. O, tu mamy G i mamy wyraz ulga. To jest pierwszy na niebieskiej. G i T. Dobra. Wychodzi na to, że już wszystko zdrapane. Patrzymy sobie teraz zieloną. Tu mamy G. Tu mamy T. Długi wyraz Tajlandia. Tu mamy T.
Tu jest T. No tutaj już trochę więcej chyba tego T. O, i jeszcze tutaj i utworzył nam się drugi wyraz set. Super, to jeszcze jeden i będzie wygrana. I tutaj fajnie, bo tu jest mnożnik, także mam nadzieję, że uda się coś tutaj w tej ostatniej wygrać i pomnożyć fajnie. Także patrzymy następne literki. Mamy I oraz P. Ok, no to lecimy. I jest tutaj. Tu następne. Tu mamy I. Ok. Ale P to ja nie widzę. Czekajcie, tak sobie szybko zerknę. Nie, nie ma, dobra. Czyli P nie mamy. W bonusie ani I, ani P również nie ma. Także patrzymy tutaj krzyżóweczkę. Tu mamy P. Tu mamy I. Tu również mamy I. I co? I wszystko. Dobra, no to przechodzimy sobie do zielonej. Tu mamy P. Tu również. Tu mamy I. Dobra. Tu, tu, tu. Dobra. I chyba wszystko tutaj wydrapałam. Chyba tak, dobra. No to patrzymy następne dwie literki. Co tutaj się kryje? Mamy Z i mamy O. Dobra, to szukamy. Z i O. Tu mamy Z, więc mamy wyraz gazeta, ale jest to dopiero pierwszy wyraz. Tu mamy O. I to chyba wszystko w pierwszej. W bonusie mamy O. Dobra, to jeszcze tylko dwie. I będzie bonus. Dobra, patrzymy tutaj. Mamy Z, mamy O. Tutaj ładnie. Tutaj mamy Z. I chyba wszystko. Dobra, przechodzimy do zielonej. Tu jest O. Tutaj również O. Tu mamy Z.
Tutaj mamy O. I co? Chyba wszystko. Tak jest, dobra. Wszystko wydrapane, lecimy dalej. Mamy Y oraz K. No dobra, no to czekajcie, bo tu już bonus się nam skleja pomału. Mamy K, ale jeszcze tylko R, kurczę. Oby było, oby było. YK. Dobra, Y jest tutaj. Tutaj mamy K. Tu mamy Y i mamy wyraz Teby. Tylko że to jest... A nie, drugi, dobra. Myślałam, że pierwszy dopiero. Tu mamy drugi wyraz. Tu mamy K. Tu również mamy K. I chyba to tyle. A T było, tutaj nie zdrapałam. O tak, dobra. No to patrzymy niebieską. Co tu mamy? YK. Tu mamy K. Tu mamy Y. Tu również mamy K. Oj, wiecie co? Tak teraz patrzę, że tego bonusu to chyba nie będzie, bo tak, tu by była kura, regresja, kra, jar. No troszeczkę myślę, że za dużo by nam tu wpadło. Jeszcze dodatkowo bonus, także o, kolory, proszę bardzo, by było. No chyba raczej z bonusem muszę się tutaj pożegnać już. Mamy wyraz skala, czekajcie, bo ja już tu... I to jest drugi, dobra. Czyli tutaj też mamy dwa. Okej. Wszystko wydrapałam? Chyba tak. Dobra. No to już bonusu pewnie nie będzie, także trzeba liczyć tutaj na krzyżówki. YK. Oby coś tu było. Tu mamy K. I co? Y tutaj więcej nie widzę. K również. No dobra, no to dwie ostatnie literki zostały. Zdrapię może po jednej. Co tu mamy? H, o kurczę. No słabo. Słabo to widzę. Już szczerze wolałabym chyba tego X-a, bo przynajmniej tu w niebieskiej by nam się <laughs> utworzyło taksi. No ale cóż. Niestety. W fioletowej nie było H. Patrzymy w niebieskiej. Tutaj mamy H, ale nie było M. No dobra. A w zielonej tutaj mamy, ale troszeczkę tutaj nam zabrakło. Dobra. No to ostatnia literka. Uwaga, jaka tu będzie? Mamy F. Oj, oj, oj. Gdzieś było, ale chyba to nic nie da z tego, co kojarzę. Zaraz zobaczymy. Tutaj nie było D.
Tu nie było R. No, także pierwsza niestety nie. Patrzymy, co w drugiej. W drugiej w ogóle nie mamy F. No dobra, no to patrzymy w trzeciej. Co tu się wydarzy? No i nic się nie wydarzy, bo też nie mamy F. Ajajaj. Dobra, no trudno. Patrzymy, ile było w mnożniku. No razy 3. Ojejaj, a w bonusie? Dyszka. Kurczę. Dobra, to ja tu sprawdzę sobie może kontrolne. Tu na pewno nic nie pominęłam. Mam Y i U. No, niestety. Czyli niestety wszystkie zdrapki dzisiaj pechowe. Nie, nie tylko owocowa, ale wszystkie. I krzyżówka, i pensja, no i owocowa niestety. Pechowe zdrapeczki wybrałam. No ale mówi się trudno. Nie ma co się tak tym przejmować. To tylko zdrapki, tak? Także bardzo dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał, mimo kiepskiego wyniku. I zapraszam Was do kolejnego. Zachęcam też do subskrybowania mojego kanału, do komentowania moich odcineczków i do łapkowania. Także widzimy się w następnym. Cześć!